Cześć, idę właśnie na siłownię i wpadłem na pomysł, żeby rzucić Ci siedmiodniowe wyzwanie, które spowoduje, że Twój trening odmieni się na zawsze. To nie będzie miało nic wspólnego z jakimś wysiłkiem typu zrób sto pompek codziennie czy szóstkę Weidera, bo uważam, że takie formy są ok i mogą zmotywować, ale jestem zwolennikiem rzeczy, które można wprowadzić i które można potem konsekwentnie utrzymywać przez nawet całe swoje życie, a przynajmniej przez cały swój staż treningowy. Dlatego dzisiaj dam Ci cztery rzeczy, które musisz spróbować przez ten tydzień, przez siedem dni i zobaczysz, jak to na Ciebie wpłynie. To co, podejmujesz się? Jeżeli tak, to napisz to w komentarzu, bo w momencie, kiedy podzielisz się tym z innymi, to będziesz jeszcze bardziej zobligowany do tego, żeby dać temu szansę. Jesteśmy już przed siłownią i zanim do niej wejdziemy, dostaniesz zadanie, które będziesz wykonywał przez cały ten tydzień. Mianowicie bierzesz swoją komórkę i robisz jedną serię i jedno powtórzenie przełączenia komórki w tryb samolotowy, tak żeby nic totalnie Ci nie przeszkadzało na treningu. I ja wiem, że teraz możesz sobie pomyśleć, że co to w ogóle za zmiana, co ten Grzymski, co ten gościu z internetu wymyślił. I możesz mi nie wierzyć na słowo, spoko, ale po prostu daj sobie szansę. Spróbuj na samym sobie przez tydzień zobaczyć, jak będziesz się z tym czuł. W momencie, kiedy widzę osoby, które trenują na siłowni i cały czas pomiędzy seriami siedzą w komórce i odpisują, załatwiają jakieś sprawy, rozmawiają przez telefon, to tam nie ma żadnego skupienia. Potem podchodzą do kolejnej serii i są totalnie rozproszeni, są głową jeszcze zupełnie w innym miejscu, przez co ta seria jest zrobiona byle jak. Więc twój trening na tym niesamowicie cierpi w momencie, kiedy masz komórkę podłączoną do internetu i cały czas zajmujesz się światem zewnętrznym. Daj sobie luz dla twojej głowy. Potraktuj tą godzinę jako odpoczynek od tego całego świata zagonienia i biegania. Będzie to twoja forma odpoczynku, relaksacji, medytacji i potraktuj ten trening na sto procent. Podziękuję Ci twoja głowa, bo odpocznie, i twoje ciało, bo będziesz miał lepsze efekty. Jeżeli na przykład korzystasz z komórki, bo cały czas musisz mieć muzykę w słuchawkach, to też to jest spoko jako forma motywacji, ale możesz sobie swoją ulubioną playlistę ściągnąć i mieć w formie offline i również z niej korzystać, nie potrzebujesz do tego internetu. Więc spróbuj, a my wchodzimy na siłkę i zaraz zadanie dwa. Ta sama komórka, która może być dla Ciebie źródłem rozproszenia, może też Ci bardzo pomóc. I o co chodzi? O to, żebyś teraz przez cały tydzień nagrywał jedną najcięższą serię, którą wykonujesz danego ćwiczenia. Czyli na przykład jeżeli robisz trzy serie wyciskania sztangi leżąc, to nagraj ostatnią serię. Dlaczego warto się nagrywać? Z czterech podstawowych powodów. Pierwszy powód, widzisz dokładnie technikę, swoje błędy. Możesz sobie nawet nie uświadamiać tego, że robisz coś źle i dopiero w momencie, kiedy to zobaczysz, widzisz gołym okiem, co zrobiłeś nie tak. Po drugie, będziesz wiedział, że robisz tą serię dostatecznie ciężko. Warunkiem hipertrofii jest to, żebyś robił tę serię dostatecznie blisko upadku mięśniowego. I czasami nam się wydaje, że już więcej nie możemy, ale tylko tak podpowiada nam nasza głowa, bo naprawdę moglibyśmy zrobić jeszcze dużo więcej, Przykładowo, gdyby ktoś nam przystawił pistolet do głowy i powiedział, że musimy podnieść jeszcze raz tą sztangę i na pewno nam by się udało. Bo mentalnie już powiedzieliśmy sobie nie, ale w sytuacji zagrożenia życia dalibyśmy jeszcze radę. I na filmie to doskonale widać. W momencie, kiedy prędkość poruszania się sztangi zwalnia, to znaczy, że jesteśmy już dostatecznie blisko upadku mięśniowego i jest to seria wykonana dobrze w sposób, który zapewnia hipertrofię. Po trzecie, możesz mieć taką swoją dokumentację tego wszystkiego i wrócić do tych filmów po jakimś czasie i będziesz dokładnie widział, jak robiłeś, jakim obciążeniem, a teraz robisz w inny sposób, lepiej technicznie, z większym ciężarem, więc jest progres. Ma, możesz realnie to ocenić. I po czwarte, w momencie, kiedy będziesz nagrywał swoją ostatnią serię, będzie to dla ciebie bardzo motywujące, bo jest nagranie, jest pełne skupienie i możesz to skupienie i tą motywację przenieść na inne powtórzenia w treningu. I żeby się nagrywać, nie potrzebujesz żadnego skomplikowanego sprzętu, wystarczy butelka z wodą i twój telefon i to jest wszystko. No ale z doświadczenia wiem, że większość ma taką przeszkodę mentalną i strach przed nagrywaniem wśród innych osób na siłowni. Ja to doskonale rozumiem, bo czasami jeszcze może, możecie zostać pomyleni jako jakiś fit youtuber albo co gorsza influencer i ja rozumiem, że nie chcecie być zakwalifikowani do tej kategorii. Naprawdę to rozumiem. Ale pomyślcie, że większość ludzi naprawdę nie zwraca uwagi na to, co wy robicie i nawet jeżeli zwrócą uwagę i pomyślą sobie, ojejku, on nagrywa, ale to dziwne, to zaraz po wyjściu z tej siłowni każdy o was zapomni. Wszyscy myślą o sobie i wy macie tak samo. Zastanów się, kiedy widziałeś jakiegoś gościa na siłowni, który robi jakąś dziwną rzecz i jak długo o nim myślałeś w momencie, kiedy wyszedłeś z siłowni? pięć sekund? Bo później musisz zająć się swoimi sprawami, prawda? Więc wszyscy tak mają. Więc nawet jeżeli robisz coś głupiego, to nikt nie będzie o tobie pamiętał, więc jeżeli możesz zadbać o swoje bezpieczeństwo, o swoje zdrowie, o swoją technikę, o lepsze przyrosty, to dlaczego by tego nie robić i zaryzykować chwilę, nawet nie wiem czego, jakie to jest ryzyko, nagrywania się. <laughs> Więc spróbuj. Po trzecie, na ten tydzień zostawiamy swoje ego w domu. I nieważne, że twój kumpel z klatki wyciska sto kilogramów, a ty osiemdziesiąt. Nieważne, że ktoś jest silniejszy od ciebie, nie próbuj ich dogonić przez ten tydzień, a wręcz zmniejsz ciężar. Czasami w internecie widzimy dużego gościa, bardzo dobrze zrobionego, który podnosi relatywnie małe obciążenie i wtedy w komentarzach jest wielki hejt, że czemu jesteś taki słaby, a masz takie wielkie mięśnie. Otóż hipertrofia nie jest jeden do jeden powiązana ze siłą. I zamiast śmiać się z tego gościa, że jest duży, dobrze wygląda i podnosi mało, zastanów się, co on robi takiego, czego ty nie robisz, że on wygląda w ten sposób, używając mniejszego obciążenia. Totalnie zmiana myślenia, która ma gigantyczny sens, bo mniejsze obciążenie, jeżeli trenujesz pod kątem sylwetkowym, to jest mniejsze ryzyko kontuzji i mniejsze obciążenie układu nerwowego. Więc relatywnie warto jest korzystać z jak najmniejszego obciążenia, ale tak, żeby to powodowało dalej hipertrofię. Więc przez ten tydzień skupiamy się mocno na czuciu mięśniowym. Bardzo dobrą wskazówką jest również to, żeby zamknąć oczy Wtedy możesz totalnie oddać się temu, co w połączeniu z wyciszonym telefonem i wiem, że nikt nie będzie mi przeszkadzał, jest pewną formą medytacji, uważności i skupieniu się na tym, co ma pracować. Nawet jeżeli uży-, użyjesz mniejszego obciążenia niż zwykle, to oddaj się temu i zobacz, jak będzie ci się trenowało, jak poczujesz mięśnie i później w konsekwencji zobaczysz, jaki jest progres. Naprawdę warto. I oczywiście progres siłowy jest bardzo ważny, ale tylko w momencie, kiedy masz standaryzację tego ruchu. To znaczy masz już połączenie mózg-mięsień i robisz tak samo technicznie z treningu na trening i wtedy w momencie, kiedy rośnie obciążenie, które, którym się posługujesz, to oznacza, że robisz postępy. Ale w momencie, kiedy rzucasz się na ten ciężar zbyt szybko, to pracujesz wszystkim dookoła, a zwłaszcza swoim ego, a nie trenujesz mięśnia, na którym ci akurat zależy. Dlatego technika, później dodawanie obciążenia i to jest bardzo dobry progres. Więc skup się w tym tygodniu na technice, na czuciu mięśniowym i przez chwilę przestań obsesyjnie myśleć o ciężarze, który używasz. I ostatnie, ale według mnie absolutnie najważniejsze, a wręcz niezbędne, jeżeli zależy ci na dobrej sylwetce, kawałek notatnika, długopis i notuj dokładnie obciążenie, którym się posługujesz, liczba serii, oczywiście ćwiczenia, które robiłeś, ale także dopisz, jak się czułeś na treningu, co ci to dało, czy byłeś zmęczony, czy miałeś dużo siły. Im więcej informacji, tym lepiej dla ciebie, bo mają to być informacje, które służą tobie. W momencie, kiedy tego nie robisz, to nie masz pojęcia, w którym momencie się znajdujesz, nie masz pojęcia, czy jest progres, czy też go nie ma, a kawałek papieru i długopis w zupełności wystarcza, żeby cię motywować przez długie miesiące, bo wtedy możesz cofnąć się kilka tygodni do tyłu i dokładnie zobaczyć, jakim ciężarem się wtedy posługiwałeś, co robisz teraz i masz krowa na rowie, że zrobiłeś progres i idziesz w dobrym kierunku. Bez tego nie masz pojęcia, jesteś jak dziecko we mgle i tracisz swój czas. Podsumowując, mamy cztery rzeczy, jeżeli chodzi o ten tydzień. Po pierwsze, tryb samolotowy, jeżeli chodzi o telefon, ale ten telefon może nam posłużyć jako narzędzie do tego, żeby nagrywać swoje najcięższe ostatnie serie. Dodatkowo zostawiasz ego w domu, nie koncentrujesz się aż tak bardzo na ciężarze, który używasz, ale na czuciu mięśniowym. I po czwarte, notujesz wszystko to, co robiłeś, zapisujesz dokładnie i po tygodniu zobacz, czy te rady mają sens, czy też nie. Jeżeli tak, to proszę, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz i przypominam o mojej najnowszej książce Reset, którą jeszcze możesz kupić z darmową dostawą na stronie w w w kropka reset kropka alt kropka p l. Zapraszam, do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!